Hejka kochani!
Spędźcie z nami
Wigilię Bożego Narodzenia
w Egipcie!
Moja walizka nie dotarła z nami do Egiptu.
Co czytamy na wakacjach?
Tiri, tiriri.
Lol. Ale to są najlepsze pankejki, jakie jadłam w życiu. Idziemy do raju. Dzisiaj rano pan zapukał do nas i dał nam życzenia i prezent świąteczny.
Ciekawe, co jest w środku. Prezent.
Ja obstawiam, że mandarynki. Ciekawe, czy też są w sumie mandarynki, nie? Jako takie...
Nie no, ciężko powiedzieć, no. Szybki unboxing. Ech, ale zawinięte. Dobra. E, patrz.
Losujemy.
Losujemy. Co ty wylosujesz?
Uuu. Cukierki.
Orzeszki. I... Zgadłaś.
Tak jest!
Mandarynka. I... Druga mandarynka.
Ale patrz, one mają całkiem inny kolor.
A, no w sumie racja. Tiri, tiriri.
Lol.
Pierwsze co? Udajemy się na...
Śniadanie.
I kawę. Oh yeah.
Kawę.
<laughs> Let's go.
Może nie wyglądają już tak super apetycznie, ale to są najlepsze pankejki, jakie jadłam w życiu.
Jak przystało na Wigilię, czas na kawkę w lobby hotelowym. I plan jest następujący. Idziemy zaraz na,
Zakupy.
na zakupy świąteczne, no bo trzeba prezenty kupić na święta. A potem
Plażowanie?
leżak.
I słuchajcie, słyszycie ten, ten dźwięk waszej mamy teraz? Denerwujący się, że jej nie pomagacie?
Tu jej nie słychać.
<laughs> Ciekawe, ciekawe doznaje naprawdę. <laughs> Idziemy do raju.
Okej, zrobiliśmy shopping. Kupiliśmy
Kupiliśmy magnesy, kupiliśmy herbaty, kupiliśmy perfumy, ale takie perfumy na bazie olejków, a nie alkoholu, takie bez alkoholu.
herbaty, kupiliśmy perfumy, alkoholu.
Pan nas po prostu...
Fajnie przywitał, ugościł, zrobił herbatkę, spróbowaliśmy tych herbatek i zrobiliśmy
Mogliśmy pogłaskać jego żółwie.
żółwie. No i co, zrobiliśmy zakupki i teraz chillujemy sobie bombę nad basenem, no bo przecież co innego robić w Wigilię, prawda?
No właśnie. To jest chyba wymarzona wigilia.
A co właściwie tutaj robimy? Zawsze mówiliśmy o tym, żeby spróbować świąt w ciepłych krajach, tam gdzie jest słońce, a nie jest zimno. No i to jest ten rok, gdzie próbujemy takich świąt.
Próbujemy, próbujemy.
I jak nam się podoba na razie? Jest fantastycznie.
Tak. I dzisiaj też nas czeka świąteczna kolacja
Więc zobaczycie, jak wygląda Wigilia w hotelu.
w hotelu. No, ale zapowiada się bardzo fajnie, naprawdę.
Więc oglądajcie dalej.
Co czytamy na wakacjach? Moja jest bardzo y, taką mało optymistyczną <laughs> książką, jak umieramy, ale jest naprawdę bardzo wciągająca i no już prawie ją przeczytałam, a to drugi dzień wakacji, <laughs> więc naprawdę polecam. Jest taka dosadnie mówiąca o tym, co nas po prostu czeka krok po kroku i no, fajna, fajna książka.
A co ja czytam na wakacjach? Dorwałem na lotnisku nowego Wiedźminka i to jest idealna książka na wakacyjnie, bo są różne opisy wciągające i krajobrazy, i jakieś historie. Dla mnie idealna pozycja na wakacyjny czas. A jako ciekawostkę powiem, że to było chyba jedna z niewielu rzeczy, które miałem w pierwszy dzień naszych wakacji, bo <laughs> niestety moja walizka nie dotarła z nami do Egiptu. Jak się okazało o tej trzeciej w nocy na lotnisku kilka walizek nie dojechało. No i co, trzeba było cały dzień <laughs> chodzić w jednym ciuchu. Zrobiliśmy trochę zakupów e, u lokalnych przedsiębiorców, żeby kupić jakieś kąpielówki i koszulkę i tak też przechodziłem cały dzień. W drugi dzień już walizka była u nas, więc już mam co nosić, co czytać miałem, więc pozdrawiamy.
Godziny w sumie leżeliśmy i czytaliśmy. I lecimy na obiad.
To znowu my, my znowu na leżakach.
I teraz y, idziemy już powoli do pokoju, bo musimy naszykować się tutaj na naszą kolację wigilijną.
Wystroić. Ciekawe, jak ludzie się wystroją, jak oni codziennie <laughs> są w takich strojach jakichś.
Ale no właśnie oni...
A ja w ten dzień, kiedy miałem cały czas jedno ubranie, miałem tak...
No.
Może pomyślą, że jakiś dziwny czy coś. A dzisiaj?
No, no, nie no, ale no naprawdę, jak no na kolację, jakieś suknie i tak dalej, a my tak wiecie, no tak jak, tak jak byliśmy na, na tych leżakach, tak idziemy po prostu.
Może będą jacyś... Tak prosto, no. Więc zobaczymy, jak będzie teraz. Nagramy parę przybitek, zaobserwujcie, jak są ubrani ludzie.
No.
My też się postaramy.
A ja myślę, że jakieś takie garniaki wejdą, nie? No, a my...
Ile garniaków zespotujemy, nie wiem.
Ej, ale my nie mamy nic, nie?
Dobra tam.
My, nasz plan to świąteczna piżama.
Zobaczycie, jaki outfit przyszykujemy. Zaraz wracamy. Okej, jesteśmy gotowi w outfitach naszych kraciastych, świątecznych i ruszamy na Wigilię. Jest godzina
osiemnasta dziesięć.
osiemnasta, więc już jest ciemno.
Mamy ticket.
Mamy ticket, lecimy.
Teraz po przyjęciu drinkowym idziemy na,
Kolację.
na zarezerwowane stoliki. Podążamy dalej.
Wow! <laughs>
Tak jest, ale pierwsze wrażenie naprawdę wow, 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 ale przygotowane.
No, to jest taki e, namiot, który jest tak ustrojony, że wow, naprawdę. Cho- Wchodziliśmy dosłownie z otwartą buzią.
Dokładnie, przepięknie. To jest prawdziwa wigilia. Prawdziwa wigilia.
I też fajnie, bo na przykład no, każdy siedzi z kimś, kogo nie zna, więc to też jest takie ciekawe przeżycie, nie? No bo my akurat jesteśmy z osobami z Czech.
Tak, dokładnie. No więc e, e, zobaczymy. Myślę, że bardzo przyjemnie i tak w ogóle całkowicie inaczej.
Wow!
No i jesteśmy już po kolacji wigilijnej. Były różne kuchnie świata, od sushi po ryby, przez makarony. <laughs>
Wszystko, mięsa, nie mięsa, ryże i inne takie, takie.
No i później były piękne występy. No i...
I kolejne występy, kolejne występy i...
No i lecimy do pokoju.
Tak, tak się kończy nasza wigilia w Egipcie.
Wesołych świąt!
Pa, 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 pa. Do zobaczenia w następnym filmie. Tak kończymy vlogmasy.
Pa!
Pa!